Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi kapitan... Kurwa! Kurwa! Mamy przepierdolone! Miejsce: nieznana planeta, sektor Suwar trzy w galaktyce Kurwix. Misja: nie dać się zabić! Co jest, kurwa? Nie atakują! Musieli usłyszeć, jak mówił pan o ślepakach i spasowali. Albo sfolgowali, lub zwyczajnie zdryfili. Patrzcie! To Kutanoid! Najgroźniejszy kosmita! Odwrót! Je... Łęcina. Mamy towarzystwo! No kurwa, nareszcie! Myślałem, że se w tym odcinku nie postrzelamy!
Przez most.
Kutanoid. Yy, twoja córka robi gołe po kiblach, a twoja matka to chuj. Byłem jednym ciosem jak Najmana. Muszę uważać, żeby się do jakiegoś bieda szybu nie wpierdolić. Się wpierdoliłem. Żegnajcie, kamraci! Reluś, nie! Tak bym powiedział, jakby mi cię było szkoda. Kurwa, gdzie ci kosmici? Taki rozpierdol na górze, a tutaj cichutko, jak w dupie samotnego pedała. No ale wtedy trafia się wibrator. Kurwa, ale z was jebane cioty! Lepiej od razu zapnijcie mnie w dupę.
Amen.
Kurwa, nic nie zrozumiałem. Zobacz, jaka pyskata świnia! Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa, niczym!
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę!
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Spraja, czemu się kurwa rwiecie, co nie wasze? I żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was nie dowodzi! Tłumaczyłem tysiąc razy! Bo kurwa człowiek dba bardziej jako żony kurwa ten sprzęt, a kurwa przyjdzie on tego!
E, gdybym wiedział, że skurwala istnieje naprawdę, to palnąłbym sobie w łeb już przy narodzinach.
Przedstawiam androida eksperymentalnego M G B W Uno Duo. Z wierzchu nie różni się niczym od poprzedniej wersji, ale w środku. O ja pier... światło.
Genitalia świni. Poproszę światło. Dzięki tym modernizacjom cyborg stał się całkowicie odporny na hipnozę.
Nic tak nie wchodzi jak wódka. Wódka po disco polo. W disco czesze nutą Apollo, alkoholo. Nikt tak nie kradnie jak cygan z cygańskiego taboru. Wykorzysta, okradnie. Szukaj wiatru w polu.
Bomba? Wiem, że jesteś cięty na kosmitów. Do tej misji przydzieliłem twój oddział. Guś nie jest już żołnierzem Gwiezdnej Floty, tylko zwykłą jaszczurką. Chyba wiesz, co masz zrobić.
Janusz, zgadnij, o jakiej cyfrze myślę od jednego do cztery? Kurwa, nie wiem. Cztery? Kurwa. Nieprawda, trzy. Stawiasz piwo. Kurwa, chyba ty stawiasz i to pałę. Sam spierdalaj. Kurwa, mogliby w końcu wyremontować tą pierdoloną autostradę, kurwy. Co? W ciągu pięciu minut wpierdoliliśmy się w trzy czarne dziury. Aha. Janusz, a teraz zgadnij od jednego do trzech. Trzy. Kurwa.
Nie wygląda na przejęty przez kosmitów. Ciemno, nie słychać muzyki. Ło kurwa, ale zapuszczone. Jak stadion Polonii. Ty to, Janusz, jednak prostak jesteś. Tylko rybki, piwko i powtórki meczy w paśmie niekodowanym.
Ty, co byś zrobił, jakbyś się dowiedział, że twoja siorka opierdala kiełbachy kosmitom? To samo co ty, gdybyś się dowiedział, że twój stary ma jedno jajco. Mój stary ma jedno jajco. Spierdalaj.
Spróbujemy się dogadać z Gomułem, żeby oddał nam czarodziejską broszę. A, i pozbędziemy się tego jebanego krasnoluda. Kamil, ja gram krasnoludka.
Przecież tu nic nie ma. Będziesz mnie molestował?
Niech ci to nawet przez myśl nie przejdzie. Do końca życia twoja dupa ma być ciasna jak po praniu. Rozumiesz?
Rozumiem.
Poprawię, żebyś lepiej zapamiętał. Wiesz, co masz zrobić. No dobra, a teraz ściągaj spodnie.
Wiedziałem.
Co ci mówiłem o praniu? Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Panowie, to jakieś nieporozumienie.
To za admirała! No to teraz se kurwa zatańczymy. Tepe ch...
Tam nie podołasz! Pa, Kamilek! Jeb z dzidy! Jeb, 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 jeb! I na koniec zabratowy jeb!
Uciekaj, Frodo.
Ej ty! Twoja matka to chuj! O ty kurwa! O kurwa! Ilu ich tam jest? Z milion! A każdy na z dzidy laserowej laserami! Jak to możliwe? Co możliwe? Że z milion, czy że każdy z dzidy? Nie, nie, że tak szybko do miliona policzyłeś! A to? Nie, ty głupi, tak żartowałem. Chciałem podkreślić, że jest ich zajebiście dużo! Jeb z dzidy! Jeb, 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 jeb! O ja pierdolę, nie do wiary, trafiłem! Szyman, widziałem?
Ah, chyba mnie trafił. Widzicie, upierdoleni bez słowa. Torpeda, przyjacielu! Jak już się stąd wydostaniesz, przekaż ten list mojemu chłopakowi, Januszowi.
To pierdolona ciota! Ja wiedziałem od początku! Janusz! Janusz, nie umieraj! Chuj w bombki strzelił! Choinki nie będzie!
Wow, świnko nie płacz, wiesz jak jest, wow, wow. Męż z wąsami taki już jest, wow, wow. Jedna noc, jeden seks, wow, wow. Potem tylko AIDS.
Mateo! Mateo! Dlaczego skoczyłeś do wody? Przecież nie umiesz pływać! Nie wiem! Coś mi odbiło! Rzucić ci koło? Nie! Mamy gorzej niż przepierdolone! Mamy przegwizdane! Zobaczycie, jeszcze w p***ol tam obskoczymy.